W Krakowie drażni mnie bardzo nagminne używanie klaksonów na skrzyżowaniach.
To się jeszcze pogania, no bo przecież może nie dosłyszy, że auto za nią jedzie.
Kierowcy sobie wzajemnie zajeżdżają drogę i to jest największy chyba problem.
Bardzo ładnie szóstka, dynamicznie. Już przechodź w lewo. O właśnie. Równym tempem, równym, fajnym tempem. Świetnie.
Była sytuacja absolutnie nieprzewidywalna.
Szczęśliwa Siódemka to uszyty na miarę program szkoleniowy dla seniorów. Na specjalnym obiekcie mogą udoskonalić i sprawdzić swoją technikę bezpiecznej jazdy.
Mam na imię Alicja, mam 78 lat. Jeżdżę samochodem od 78 roku.
Ela, 68 lat.
Kazimierz, 67 lat.
Janek, mam w tej chwili 69 lat.
Każdemu wydaje się, że dobrze jeździ, że jest dobrym kierowcą. Okazuje się, że nigdy tak do końca nie jest. I każdy kurs, coś takiego jak Państwo prowadzicie, uważam, że to jest fantastyczna rzecz. I tym bardziej, że się ma swoje lata i trzeba skontrolować, czy człowiek się nadaje na ulicę, czy ma odpowiednią technikę, czy nie.
Po pierwsze to słucham ciągle piątkowych radiostrad, regularnie. Tam się zawsze czegoś nowego dowiaduję, coś, co mi się wydawało, że wiedziałam, potem nagle się okazuje, że coś wiedziałam nie najlepiej. No i nagle słyszę, że jest takie coś, szkolenie dla seniorów, no to sobie myślę, no to lecę z mailem, bo będę szybsza, bo może seniorzy maila nie potrafią, to ja będę pierwsza. Udało się. <laughs> A chodzi mi o to, żeby właśnie poćwiczyć sobie na innym samochodzie, zobaczyć, jak to jest w takich sytuacjach szczególnych, bo tak człowiek jeździ stale tak samo. A tu zobaczymy coś nowego. I o to mi właśnie chodziło. Coś nowego, coś, co może ja popełniam błędy, a nie wiem. Mi się wydaje, że jestem super, a tu się okazuje, że w tym miejscu nie jestem super. I o to mi chodziło właśnie. A poza tym, no to świetna zabawa.
To znaczy, skłoniło mnie to, że dużo jeżdżę samochodem, jak na mój już wydawałby się nieaktywny tryb życia, to znaczy w sensie takim, że nie pracuję. Niemniej mam takie potrzeby, żeby dużo jeździć, a związane między innymi z opieką nad wnukami. No, z tego względu też mam W odległości 150 km od Krakowa taką posiadłość na wsi i w związku z tym jest konieczne przemieszczać się. I ponieważ na drodze takie różne sytuacje są, które skłaniają mnie do tego, że do takiej refleksji, że ludzie bardzo kiepsko jeżdżą u nas i doszedłem do wniosku, że być może ja też jakieś błędy popełniam i w związku z tym taka okazja się nadarzyła, słuchając Radio Kraków, jak już wcześniej wspomniałem w rozmowie z panią, że lubię to radio i po prostu udało mi się w trakcie jazdy z wnuczką usłyszeć tą propozycję tego kursu. Poprosiłem wnuczkę i w czasie jazdy udało nam się tutaj do Państwa dostać, że tak powiem.
Po krótkim wstępie oraz przedstawieniu zasad bezpieczeństwa rozpoczęliśmy część teoretyczną, w trakcie której pokazaliśmy najnowsze, najbardziej problematyczne przepisy ruchu drogowego oraz sytuacje, z którymi spotykają się najczęściej kierowcy na naszych drogach. Po części teoretycznej od razu przeszliśmy do omówienia bardzo ważnego aspektu bezpieczeństwa kierowców, jakim jest właściwa, bezpieczna pozycja za kierownicą.
Żeby ta część pasa dolna, czyli na kośćcach tutaj biodrowych, była mocno dociągnięta.
W międzyczasie zapytaliśmy uczestników naszego szkolenia o to, czego oczekują od szkolenia i co ewentualnie chcieliby poprawić w swojej dotychczasowej jeździe.
Ja powiem tak, że szczególnie mam duży stres, jak jeżdżę w zimie, prawda, zimą. Zdaję sobie sprawę z tego, że no chciałbym się nauczyć wyprowadzać ewentualnie, albo jak się zachowywać w wypadku, jak się wpada w poślizg z samochodem, wyprowadzając z poślizgu. Ja wiem, że w tej chwili to akurat nie aura ku temu, ale tu czuję jakiś taki niedowład, że tak powiem, z mojej strony.
Troszkę człowiek za szybko jeździ. No bo umówmy się, te samochody są coraz lepsze, silniki są bardzo elastyczne. Także przykładowo jadąc i utrzymać prędkość tam 30 czy 40 kilometrów jest bardzo ciężko.
Wreszcie nadszedł czas, aby rozpocząć jazdę, przetestować swoje umiejętności, sprawdzić się na torze. Na rozgrzewkę slalom ciasny. Tutaj niektórzy uczestnicy uczyli się od nowa, a niektórzy tylko utrwalali właściwy sposób operowania kołem kierownicy.
Dynamiczniejsze. Będzie się więcej działo, więc bardzo proszę z tymi rękami spokojnie sobie popracować jeszcze. Uwierzcie mi, to jest naprawdę bardzo ważne i bardzo dobre ćwiczenie. Uczy nas koordynacji, uczy nas rąk, pomaga nam patrzeć, widzieć wszystko to, co się dzieje przed samochodem.
Dzisiaj nie tylko sucho, przyjemnie, słonecznie i przyczepnie. Dziś też ślisko i zimowo, chociaż aura się nie zmieni, ale nawierzchnia na pewno. Jedziemy pomalutku, pomalutku, uwaga tutaj. Kolejne ćwiczenie to slalom szybki. Zmieniła się nawierzchnia, zmieniło się tempo, ale mimo wszystko, mimo tych zmian, seniorzy i tak bardzo precyzyjnie wykonywali polecenia instruktorów. I po tym właśnie ćwiczeniu trochę podpytaliśmy uczestników o ich wrażenia z dotychczasowego przebiegu szkolenia.
Jak się jeździ?
Bardzo dobrze, także jestem bardzo zadowolona. Tak, dziękuję, że w ogóle coś takiego się udało.
Super, no to szerokiej drogi życzymy, bo jeszcze przed Wami dużo ćwiczeń.
<laughs> Dziękuję.
Bardzo dobrze.
Zadowolony?
Świetnie, oczywiście.
No to wspaniale, to życzymy szerokiej drogi następnej.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Wspaniale na ten. I tylko, że to jest tu tylko w tej Astrze to jeszcze tylko wodotrysku brakuje. W takim samochodzie ja nie jestem przyzwyczajony do takiej wygody, żeby...
Ja jestem bardzo zadowolona i cieszę się, że taką coś mogę zrobić, bo to dla mnie to jest zupełna nowość.
W programie naszego szkolenia nie mogło zabraknąć hamowania i to niezwykłego hamowania, bo hamowania awaryjnego. Pokazaliśmy, jak to powinno właściwie wyglądać, ale również pokazaliśmy, jak niewielki wzrost prędkości wpływa na skrajną różnicę w drodze hamowania. Po pełnym emocji ćwiczeniu z hamowania awaryjnego nadszedł czas na posiłek regeneracyjny i kolejną porcję pytań. Tym razem zapytaliśmy seniorów, czy ich zdaniem wiek wpływa na styl i jakość jazdy.
Na pewno Doświadczenia nabiera się z czasem, kiedy się jeździ samochodem, a nie z wiekiem. Ponieważ to nie wiek jest ogranicznikiem, tylko staż, że tak powiem, jazdy samochodem. I to jeszcze mało, że staż. Częstotliwość jazdy. Bo jeśli ja jeżdżę na co dzień, to na co dzień mam możliwości obejrzenia czy jazdy w różnych sytuacjach. Natomiast jeżeli ja wyjeżdżam tylko w niedzielę, to naprawdę mam ograniczone możliwości. I to młodzi ludzie zazwyczaj są bardzo agresywni, to znaczy w sensie jazdy nie tylko, ponieważ albo się zrywają, no znaczy na pewno to jest wiek, na pewno to jest młodość i tak dalej. Ale tak jak mówię, nie można mimo wszystko na drodze być pewnym do niczego do końca.
To znaczy powiem tak, że na pewno człowiek z wiekiem nabiera takiego dystansu do tego, żeby nie jeździć brawurowo. No jakoś tak jeździ się spokojniej. Nie nadużywa się, że tak powiem, tej mocy silników, czyli w miarę, ja przynajmniej staram się zgodnie z przepisami, czyli tam, gdzie są ograniczenia, to stosuję się do tego, nie przekraczam prędkości. I to chyba człowiek nabywa z wiekiem. No, mnie się wydaje, że ja cały czas świetnie prowadzę, proszę panią, ale <laughs> właśnie między innymi przyszedłem po to, żeby tu ewentualnie skorygować to moją świadomość. Czy rzeczywiście jest to prawdą.
I tak, i nie powiedziałabym. No bo tak, teoretycznie jak długo jeździmy, mamy doświadczenie i tak dalej, ale przecież kto starszy też i miewa jakieś dodatkowe czynniki typu, nie wiem, choroba, nie zawsze sobie zdaje sprawę, przecież zdarzają się omdlenia na przykład i coś tam się dzieje. Nie mogę powiedzieć, że im starszy, to tym lepszy kierowca. Na pewno w średnim wieku mi się wydaje, że są najlepsi kierowcy, bo wtedy i jeszcze już jest mądry, umie jeździć, a jeszcze nic innego go nie dotyka. Natomiast im starszy, to niekoniecznie. No. Tak jak mówię, może być starszy, żwawy człowiek i jeździ elegancko, a może być starszy człowiek, który jedzie tylko patrzy w ten i boi się, żeby w niego nie wjechali, albo jak to mówią, do kościółka. I to wszystko. Ma auto, no bo ma, ale niekoniecznie musi być dobrym kierowcą.
Po części tak. No, ja nie mam dolegliwości specjalnych, także nie odczuwam, ale wiem, że najbliżsi mają problemy i z racji wieku. I to trzeba jednak się sprawdzać, kontrolować, bo ruch jest coraz większy, natężenia jeszcze będą większe, trzeba się liczyć z tym, mimo że są lepsze drogi, prawda, ale mimo wszystko tych samochodów przybywa w zastraszającym tempie.
Po tej rozgrzewce wjedziemy już potem na sam środek i reakcja nie odbywać się będzie na nasz krzyk, tylko na co?
Tylko na wodę.
Na wystrzał z wody. I jak będzie wystrzał, to hamowanie, a jak widzę, że się zbliżam, to próbuję ominąć albo w jedną, albo w drugą.
Czyli ominąć.
Ostatnie ćwiczenie to hamowanie awaryjne na śliskiej nawierzchni z ominięciem przeszkody. I tutaj pokazywaliśmy, jak właściwie hamować, jak właściwie operować kołem kierownicy, no i jak korzystać z systemów bezpieczeństwa takich jak ABS czy ESP. Wisienką na torcie naszego szkolenia była możliwość skorzystania z symulatorów i to niezwykłych symulatorów, bo symulatorów sytuacji niebezpiecznej na drodze, jakim jest na przykład dachowanie. Uczestnicy mogli sprawdzić, jak ważne jest prawidłowe zapięcie pasów i jak ważne jest zabezpieczenie ruchomych przedmiotów wewnątrz kabiny pasażerskiej, aby w trakcie tak niebezpiecznej sytuacji nie doszło do przemieszczenia się i uszkodzenia naszego ciała. Tuż przed rozdaniem certyfikatów, przed pożegnaniem, uczestnicy mogli opowiedzieć o swoich wrażeniach z przebiegu całego szkolenia.
Super było. Najlepsza to była jazda ta ekstremalna po tej wodzie, kiedy nie wiadomo było, kiedy nagle trzeba będzie hamować, a człowiek tak jechał, a potem dopiero hamulec, <laughs> żeby zdążyć. Czasami się nie udawało, no czasami się noga pomyliła, zamiast na hamulec to wskoczyła na gaz, ale tylko raz było. No ale to jest dowód tylko na to, że no, człowiekowi się może zdarzyć.
No super. <clears throat> Jak już tutaj wspomniałem wcześniej panu redaktorowi, no, podobała mi się zarówno jedna i druga część. Mam na myśli tą część teoretyczną, bo zostały nam przypomniane i jeszcze, no, że tak powiem, bardziej pogłębione i na faktach takich rzeczywistych przepisy i ewentualnie, a szczególnie ich niestosowanie, jakie mają skutki. Też bardzo fajna część. A jeżeli chodzi o część praktyczną, to mnie osobiście przyprawiła o zawrót głowy.
W dosłownym tego znaczeniu, bo rzeczywiście kiedyś cierpiałem na chorobę lokomocyjną i rzeczywiście mi się to w jakiś sposób <laughs> odwróciło. Mam na uwadze te zakręty, ale dałem radę i jestem bardzo zadowolony, bo rzeczywiście takie ekstremalne sytuacje, jakie panowie tutaj zaplanowali, to dały, że tak powiem, ogląd czy pogląd na to, jakie mogą być sytuacje na drodze, bo jak mówię wcześniej, jeżdżę już kilkadziesiąt lat, bo od 72 roku nie miałem na szczęście takiej sytuacji, gdzie uczestniczyłbym w jakimś takim wypadku, ale tutaj uzmysłowiło mi między innymi to szkolenie, co może być, nie? I jak się zachować. I to jest super sprawa. Mam na myśli to awaryjne hamowanie. To było takie naprawdę fajne, że można było, no wiele chyba wyniosę z tego i już na pewno człowiek oby nie doszło do tego, ale będzie już miał namiastkę tego, jak się zachować ewentualnie w takiej sytuacji.
No, ja jestem zachwycona, dlatego że jeżdżąc tyle lat, mam wrażenie, że mimo wszystko moja jazda nie była najlepsza. Tutaj zobaczyłam pewne mankamenty, które ja popełniam i przypuszczam, że wiele osób, które również tyle lat jeżdżą, również popełniają te mankamenty. Pierwsza rzecz to przed laty się hamowało pulsacyjnie. Dzisiaj się nie hamuje pulsacyjnie. Poza tym uczono mnie, że hamuję i puszczam hamulec. Tutaj powiedziano mi, hamuję do samego końca i skręcam. Przedtem tego nie było. Przedtem się hamowało i puszczało i zdejmowało nogę z hamulca. Tutaj musiałam zmienić swoją mentalność, jeśli można to tak powiedzieć, bo w tej chwili należy hamować obydwiema nogami. To znaczy w sensie tym i sprzęgłem, i hamulcem do samego końca.
Bym proponowała, żeby w ogóle to rozpropagować, żeby pokazać, że to nic, mogą ludzie nie iść, bo się boją, na przykład, że coś strasznego będzie, albo mogą nie iść, bo oni już wszystko wiedzą. Więc tych nieprzekonanych jakimś takim sposobem przekonać, że jednak powinni poćwiczyć, jednak spróbować inaczej, gdzie indziej, przy innych warunkach. Nie, na drodze może być różnie, a tu są wprawdzie warunki przygotowane, ale też mogą się zdarzyć.
Uważam, że każdy, bo rzeczywiście tutaj na tym szkoleniu można przećwiczyć sytuacje takie awaryjne, jakie mogą się zdarzyć na drodze, a przecież wiadomo, że jest tyle sytuacji, że każdego to może trafić, nie?
Uważam, że tego rodzaju szkolenie powinni przejść wszyscy kierowcy, bez względu na wiek. Mało tego, Młodzi kierowcy, którzy prawdopodobnie nie mają takiego doświadczenia, jeszcze im się coś podobnego nie zdarzyło, ale może się zdarzyć i w związku z tym będą mogli po takim szkoleniu być bardzo bardziej przewidujący.
Fantastyczne opinie, oklaski, podziękowania dają nam prawo twierdzić, że program Szczęśliwa Siódemka ma sens. I to jest tylko początek tego, co możemy zrobić, aby na naszych drogach było jeszcze bardziej bezpiecznie. Zapraszamy serdecznie na kolejną edycję.